ViCare to więcej niż aplikacja. To centrum zarządzania Twoim inteligentnym domem. Jak założyć konto? Pobierz najnowszą wersję ViCare ze sklepu App Store lub Google Play. Jeśli korzystasz z aplikacji po raz pierwszy, wybierz opcję Utwórz konto. Wprowadź wymagane dane i utwórz bezpieczne hasło. Pamiętaj, powinno zawierać minimum dziesięć znaków, w tym wielką i małą literę, znak specjalny oraz cyfrę. Zaakceptuj warunki użytkowania, a następnie potwierdź rejestrację. Na Twój adres e-mail zostanie wysłany link aktywacyjny. Kliknij go, by zakończyć proces. Może pojawić się proste zadanie weryfikujące. Wystarczy je rozwiązać. Gotowe. Twoje konto jest aktywne. Możesz się teraz zalogować.